Hej, hej, przed nami przerwa śródsezonowa, no i zarząd mnie ocenił na bardzo dobrze. Ocena zespołu niby jest słaby, ale dostaliśmy premię jakąś półtora miliona. No i teraz będziemy chyba mogli tutaj coś rozbudować. No i myślę o tym symulatorze C F D cały czas, remonty jeszcze nie, ale tu zaraz. <laughs> um, no i faktycznie myślę o tym, żeby to rozbudować. No i mamy kasę, zostanie parę milionów. A kiedy kasa od sponsora wpłynie? Muszę sobie zobaczyć. A, w sumie zaraz, to mogę nawet to zrobić, bo myślę, że już będzie kasa. Dobra, to lecimy. Symulator C F D, dwanaście baniek, zostało pięć. Ehm, produkcja części. Zobaczmy, co robimy. Stronki boczne. Ups, jeszcze raz. Eee, no to co, zawieszenie się robi dłużej. Zróbmy jedno. Dobra, mamy nadal ponad pięć baniek. O D R S mamy niezły teraz. Dobra, Berman Scouting, tylne skrzydło wytworzone. Przednie skrzydło też rozwalił e, ten. Sztuka. E, scouting muszę sobie zrobić na kimś. Może być Lawson. No dobra, to lećmy. Lećmy dalej, inne rzeczy się produkują i mamy plan sponsora. Osiągnęliśmy na pewno. E, kasa jakaś tam wpadła, siedem milionów jest, widzę. I nowy plan. Wystąpienie w dzień wyścigu, ok. Staram się bardziej rezerwowych tutaj, wiecie, angażować. O, jeszcze za półtora tysiąca muszę wbić, no to tak. O, fabrykę możemy zaangażować. Jeszcze z pół tysiąca brakuje. Zmęczenie załogi boksu. A. Ocena skuteczności personelu. Mm, dział aerodynamiki, centrum projektowania, centrum projektowania. <laughs> Szef działu aerodynamiki, no może być i to, bo teraz mi już tak za bardzo on jest niepotrzebny, bo badania robimy. To mogę to zrobić w ten sposób, bo tylko badamy. Znaczy tylko albo i aż. Dobra, nic nie ma do roboty, dalej to lecimy. Mamy Baku. Nie wiem, jaki tam będzie weekend. A jeszcze silników chyba nie pozmieniam, ale pozmieniałem na pewno inne części, w sensie podwozie i tak dalej. Tamte pozmieniałem, a tych zapomniałem zmienić. Offline. Skrzynię to myślę, że tą. No to jeszcze tą może użyć. Nawet jak jest uszkodzona trochę. Ok, modernizacja zakończona. To się wydaje pięćdziesiąt pięć dni, więc dość długo. Ok, lecimy dalej.
Scouting będzie zaraz zakończony. I zobaczmy rozwój. No, Kubica się rozwija, płynność, kontrola fajnie. Tutaj o dwa pokonywanie zakrętów, hamowanie i przystosowalność ładnie. Myślę, że płynność i kontrolę trzeba mu to rozwinąć właśnie też teraz. No ale to hamowanie jeszcze, to musiałbym zobaczyć. To kierowca, sztuka, rozwój i zobaczmy. Płynność, kontrola, hamowanie miało być, tak? Jest płynność, kontrola, precyzja, przystosowalność. Ale nie ma... Jest kontrola, hamowanie, wyprzedzenie, obrona. No to to też poniekąd można. Ale to, bo ta płynność jest na wyższym poziomie. Okej, no to może zróbmy to. Mu teraz. Idziemy dalej. Okej, harmonogram na nowy i kierowca przeskanowany, więc lecimy kolejnego. Stroll osiemdziesiąt dwa tylko. Harmonogram. Oczywiście skumulowany. No i nas bardziej siłka interesuje niż te ćwiczenia, powiedziałbym. Tu możemy wrzucić, ale zrównoważone, no bo wszystko mamy na tym samym poziomie. O, tu też może, bo widzę, że już nie jest na maksa. Tutaj wrzucimy nic. Zobaczmy, wypoczęta sześć procent, czyli trzeba nic. Mamy jeden procent i zrobimy zero, żeby po prostu byli wypoczęci. Tutaj nic, tu jest zero, a jak coś wrzucę, na przykład zrównoważone, to o, nadal jest zero, ok, czyli może być. To widzicie, już poniżej dwóch sekund jest pit stop. Nie wiem, czy tu coś wrzucać, muszę zobaczyć, czy coś jest po Grand Prix Belgii. Nic nie ma, więc mogę wrzucać, czyli mm, gdzie to było? Muszę wejść w personel, załoga boksu, rozwój tutaj i mogę wrzucić siłkę, wrzucimy. Niech klepią na siłowni, nie ma odpoczynku. Dobra. Lecimy dalej. Fabryka, wow, poziom drugi, więc mogę chyba produkować teraz więcej rzeczy w tym samym czasie, w końcu. <laughs> Tylne skrzydło mamy pięć sztuk, podwozie cztery, sekcje boczne są cztery. To myślę, że przednie skrzydło tak, to ze trzy. No powiedzmy. Ze trzy. Okej, dalej.
Już się zawieszenie nie robi. Ja myślę, że zawieszenie mogę jeszcze jedno zrobić spokojnie, bo ono ma e, dość małą żywotność. Dlatego więc je robię. I się stronki robią. Okej. To jeszcze podwozie możemy później też zrobić. To już praktycznie będzie do końca sezonu, myślę. Badanie przednie i zawieszenie. No i robimy badania. Przednie skrzydło. No, w tę stronę. To jest. Ups, tutaj nie ma tak jeszcze do końca. Nie wiem, tu za czterech może wrzucimy. Zawieszenie. trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć. Ok. Tu dwóch. Pięknie. E, produkcja jeszcze idzie, nie? Tak. Ok, scouting idzie. Lecimy. Teraz scouting będzie zrobiony. Stroll. Tu mam Ocona. Stronki wytworzone. Zobaczmy, stronki są cztery, sekcje cztery. Czyli wszystko możemy zrobić, żeby było po pięć. To idźmy od góry, może podwozie się robi najdłużej. Tylne skrzydło, kolejne badania zrobione. Jeszcze dwadzieścia jeden dni do godzin. Ok. Sekcje boczne za dwa dni badania. Dalej lecimy. Jest przednie skrzydło zrobione. Jest zawieszenie. Sekcje mamy cztery. Dobra, to wytwarzamy. I stronki mamy cztery, to wytwarzamy. I wszystko będzie po pięć. Tylne skrzydło nawet jest pięć, przednie jest sześć. To się robi i to się zrobiło, więc myślę, że do końca sezonu już powinno mi części starczyć. Mam pięć milionów jeszcze w zapasie, ale no na badania jeszcze musimy zużyć. Sekcje boczne. Ok, bo tylko to zostało. Tu na maksa, bo trzydzieści, tutaj dwadzieścia to na środku i dziesięć na minimum. Procent. No i jak tyle się razy już zbadało to, to możemy wejść w zarząd, zasady i przepisy i zobaczmy, ile zbadaliśmy. Dobra, czyli mamy przednie skrzydło. Zmiany.
No to zbadaliśmy tyle, a tyle się zmienia. No to jeszcze dużo nam brakuje. Wysokiej prawie nic. Ale tu są te dodatkowe. Dobra, tylne skrzydło. No tu trochę lepiej jest zbadane. Sekcje boczne. No tak jakbyśmy byli w połowie, powiedziałbym. I zawieszenie. Czyli w tylnym, w przednim skrzydle powiedziałbym, że najwięcej <laughs> tracimy tak naprawdę. Reszta jest praktycznie w połowie, można powiedzieć. No dobra. Okej, ale nie jest źle. Nieźle zbadane te rzeczy. Scouting kolejny. Teraz mam Bottasa. Ile on ma lat? trzydzieści sześć. No jest taki stary. Ocon skończony. Sekcje boczne. No to o tych starych mówią częściej, że się kończą. Ta stara specyfikacja pierwsza. O, rozwijają się tutaj ludzie. Dobra. Dużo produkcji. Tam chyba jakieś remonty będą budynków, ale to zaraz zobaczmy. Dobra, Bottas skończony, produkcja, przegląd wyścigu i kolejnego skanujemy. No i w sumie to to tak szybko przeleciało, bo jak widzicie za dużo, to ja się tutaj nie zastanawiam, co robić. Wiemy, że teraz to będzie do remontu, ale wypadałoby to raczej rozwinąć, to dycha mi potrzebna. Ale będą na początku sezonu innych rzeczy remonty, więc nie wiem. Eee, Centrum meteorologiczne. Półtora bańki. No, można by było może rozwinąć na wyższy poziom zamiast remontować, bo remont no jest pięć razy tańszy, ale nie rozwija. Izba pamiątek będzie. Powiedzmy, że rozwinę. Stać mnie. Dobra, dalej. Letnie nabytki. Oscar Piastri będzie iść dla Ferrari. O! Kierowcą, z którym Bortoleto. No to nie, nie opłaca mi się zmiany chyba. No dobra, to wszystko zrobione. Widzimy się w kwalifikacjach. dwunasta i osiemnasta pozycja cele. Myślę, że spokojnie do osiągnięcia. Tu widzimy szesnasty w stawce. Także będzie fan. Po, kwali- po treningu przed kwalifikacjami i zobaczmy. dwa, dziesięć i pół, dwa do ośmiu, minus trzy, zero dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj półtora, dziesięć i pół, trzy do siedmiu, minus dwa, dziewięćdziesiąt pięć, zero osiemdziesiąt pięć. Poszło w miarę dobrze. Części wszystkie już zbadane na sto procent. Druga specyfikacja, jak pewnie ktoś oglądał przerwę śródsezonową, to wiecie, że wszystkiego mam po pięć części, a przedniego skrzydła sześć, jeżeli chodzi o to z nową specyfikacją, więc bardzo dobrze. Silnik trzeci na cztery, R S, no u niego to ostatni, tak samo chyba już wziąłem nowe, skrzynia czwarta, tak samo wziąłem nowy u sztuki, więc trzeci dziewięćdziesiąt, R S sto i a czwarta skrzynia jeszcze jest piąta. No w przyszłym sezonie nie będę miał takiego komfortu. Temperatura osiemdziesiąt sześć stopni, to sprawdziłem. Opony są dość wytrzymałe.
Green.
E, te mieszanki nie zużywają się tak szybko, ale grzeją się. Więc trzeba uważać, widzicie, prawie czterdzieści stopni temperatura. Okej, osiemdziesiąt sześć to nie jest tak dużo, więc na standardowy wezmę. Paręnaście stopni, zobaczymy, jak szybko na tych zakrętach będą w stanie rozgrzać. To powiem tak, idzie w górę. No dobra, zostawmy, bo chyba jest ok. Tak. I tutaj teraz ciśnie Kubica. Idealnie na pierwszy zakręt i nie ma nikogo przed nimi. Więc super. P Q jeden, zobaczymy. No, rozwijałem to auto z tymi częściami na prędkość na prostych. Na samym końcu już te części, więc myślę, że będzie dobry wynik, powinien być. jeden czterdzieści dwa to chyba nie jest dobry wynik. Wydaje mi się, że poniżej czterdziestu powinno być. Ale mogę się mylić, zobaczymy, jak inni pojadą. No nie, no pojechali w ten sposób, że wydaje mi się, że jest okej. <laughs> Że wejdę do Q dwa na tych oponach bez niczego. Ricardo dwie sekundy, nie wiem, czy nie był przyblokowany gdzieś tam. Verstappen nawet za sztuką. Um, ale widzicie, tam jest korek. Szczególnie tutaj. No to na pewno mają problemy przez to. Porsche z tyłu, Bottas wyprzedza. Właśnie Sauber mnie zaskakiwał, żeby taki dobry, ale widzicie, no Ferrari chyba będzie mistrzami. Chyba nie mamy podjazdu. Piastri idzie do Ferrari, była taka informacja. Ja zazwyczaj staram się nie czytać. Jestem ciekawy za kogo, czy za Hamiltona, czy za Leclerca, może za Hamiltona. To będą mieli wtedy super mocny skład Leclerc, Piastri, więc będzie ciężko ich pokonać w przyszłym sezonie, a w przyszłym sezonie moim celem by było to właśnie zrobić. Dobra, dostajemy się do Q dwa. Ale widzimy, że ten nasz wynik nie był taki super. Verstappen jeden czterdzieści jeden jeden, a mamy jeden czterdzieści dwa, czyli prawie sekundę szybciej, a sztuka jeden czterdzieści dwa trzy, no i to jest graniczny. Czyli w jeden czterdzieści dwa może trzeba by było celować. No najpierw pojedziemy na używkach, w razie gdyby ktoś nas przyblokował. Od razu wyjeżdżam.
And green.
Dobra, paliwo max, standardowy. Tutaj to samo. Czekamy. Patrzę, jak się rozgrzewają opony. Wydaje się ok.
O, nie wiem, czy sztuka nie będzie przegrzewał. No zobaczymy. Piastri niestety tu jest. Nie wiem, czy Kubica nie był przyblokowany. Może sztuka też. O, jest poniżej jeden czterdzieści dwa. Więc niezły wynik, szczególnie na to, że używane opony. Ale sztuka już słabo. Kubica myślę, że się dostanie. Myślę, że się dostanie do Q trzy. Tutaj nie. W razie co zmienimy. Dobra, jedźmy nim, bo teraz pusto akurat. Więc myślę, że dobry wyjazd będzie, ale nie wiem, czy będę nim trzeci raz mógł wyjechać, bo chyba czasu nie starczy, bo ten tor jest dość długi. Cóż, teraz albo nigdy.
Keep pushing.
Ale się nie poprawia. Nie poprawił się. No i już chyba nie dam rady zdążyć wyjechać kolejny raz. Zobaczymy, jak wjedzie do boksu. Na tych samych oponach spróbuję, bo szkoda mi marnować mu kolejnego setu. No nie wiem, może zdąży. <laughs> Może zdąży. Zobaczmy. O nie, czerwona flaga.
Red flag and box.
Russell. Na pierwszym zakręcie, czy... Tak, na pierwszym. Więc koniec. Sztuka odpada jedenasty. Dobrze, nowych opon nie wziąłem. To mam Verstappen, Norris, Kubica, Piastri, więc o, robi się ciekawie. Robi się ciekawie, bo wydaje się, jakby Verstappen wracał do gry o e, mistrza, ale na razie Kubica przed nim. Od razu wyjeżdżam na nowych. No dobra, i ma pusto. czterdzieści jeden osiem, czyli to nie jest zabójczy czas. Ale jego najlepszy chyba. A Verstappen jechał na używkach? To chyba tak. No i się zastanawiam, czy sobie zostawić dwa razy nowe softy, czy... No bo już teraz wyjedziemy tylko raz. Na używkach postaram się poprawić, trudno.
Jedziemy. No się poprawia. Ale nie w drugim sektorze i finalnie, uuu, trze, trz, drugi rząd. Tak, drugi rząd. Verstappen pole. Z Colapinto box startujemy. No ciekawie. Mm, no dobra. Dzięki, zapraszam za chwilę na Grand Prix, czyli czwarta, jedenasta pozycja startowa. To mniej więcej zazwyczaj tak samo startowaliśmy, tylko Kubica widać, że tutaj do Verstappena traci dość dużo, bo widzicie Leclerc, Colapinto, tutaj wszyscy są obok siebie aż praktycznie od, od drugiego do dziesiątego miejsca ta różnica jest cztery dychy, a Verstappen między, przed wszystkimi jest cztery dychy, więc mm, będzie y, ciekawie. Lecimy wyścig za chwilę.